Pomnik w formie betonowej, nieregularnej, uskokowej ścianki, z widoczną na przestrzał datą szóstego dziewiątego tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego rok oraz tablicą z brązu sześćdziesiąt cztery na dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, z napisem szóstego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku kreska bateria przeciwlotnicza cywilnej obrony Starachowic zmusiła do odwrotu czołówkę pancerną wojsk niemieckich. W odwecie Niemcy zamordowali dwadzieścia trzy osoby na terenie Wanacji i Michałowa. Cześć pamięci pierwszym ofiarom terroru społeczeństwo Starachowice szóstego dziewiątego tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok. Przed pomnikiem znajduje się działko przeciwlotnicze oraz alejka, przy której umieszczono napis z betonowych liter Obrońcom Starachowic. W dniu wybuchu drugiej wojny światowej w Starachowicach utworzono Komendę Obrony Miasta, na czele której stanął major Trzebiński. Zadaniem komendy było zabezpieczenie miasta i zakładów starachowickich przed nalotami niemieckiej Luftwaffe. W zakładach utworzono posterunki obserwacyjne i ustawiono dwie baterie dział przeciwlotniczych. Ponadto pracownicy zakładów, rezerwiści por. Leszek Kistelski i podporucznik Jerzy Sosnowski sformowali baterię zenitówek, którą ustawiono w południowej części miasta. Stanowiska artylerii przeciwlotniczej rozmieszczono także na wzgórzach okalających miasto. Ponieważ zakłady zaprzestały w tym czasie produkcji, z części robotników sformowano pluton, które miały bronić miasta. Ich organizatorem był porucznik Leszek Kistelski. Dnia siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku oddziały rozpoznawcze dwa dywizji lekkiej Wehrmachtu, działającej na Kielecczyźnie i pragnącej za wszelką cenę osiągnąć linii Wisły, usiłowały zająć Starachowice. Atak Niemców został powstrzymany przez zdecydowany opór obrońców miasta. Dopiero wieczorem por. Kistelski opuścił miasto na czele dwóch plutonów działu, udając się pod Iłżę, gdzie w następnych dniach walczył w składzie grupy operacyjnej generał Stanisława Skwarczyńskiego. Starachowice zostały zajęte przez niemieckie oddziały rankiem ósmego września. W odwet za opór stawiany przez obrońców, hitlerowcy zajmując miasto na jego przedmieściach, w Michałowie i Wanacji, zamordowali dwadzieścia trzy osoby.